Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj vlog z Renówki. Słuchajcie, jednak udało się coś nagrać, bo jadę uprawiać jeszcze na ściernisku po poplonie. Znaczy nie jakby poplon, tylko jadę uprawiać pod poplon. Rozsialiśmy przed chwilą tam poplon i teraz muszę to zrobić agregatem po prostu, nie? Jadę to uprawić na szybkości. Jeszcze dzisiaj zdążymy, bo dzisiaj rano jeszcze kukurydza była koszona, jak pamiętacie po, po poprzednim vlogu. A teraz jeszcze jadę uprawiać, więc jak najbardziej się cieszę, czyli będziecie mieć dwa vlogi. Jeden z kukurydzy w niedzielę, drugi mam nadzieję z kukurydzy pod muzykę, jakiś może koło środy i na piątek planuję ten następny jeszcze, nie? Nie ten piątek już, to jest jutro, tylko no jeszcze następny. Dobra widzowie, my se ciśniemy na kawałek, który jest tutaj za rzeką dosłownie, więc zaraz powinniśmy być. Renóweczką, bo, bo tak, lepiej, dla mnie spoko, bo chciałem sobie renówką pojeździć, to sobie pojeżdżę chociaż, więc git. My jest do, dzisiaj dosyć gorąco. Klimy niestety nie ma, no ale dobra, jakoś sobie ogarniemy. Dobra widzowie, wujo już tu czeka, samochodem przyjechał, pierwszy raz mi objedzie tutaj, ustawimy razem jakoś to się uda. No i to uprawiając ten kawałek, to jest myślę z max, z godzinkę to jest maki max robienia, bo to jest ile? Na oko osiemdziesiąt arów może? Nie, mniej. Dobra, my sobie wjeżdżamy na pole i już idę. Dobra, tak wygląda zestawik. Standardowo nasz agregat Unia, K O S, nasza Areska. No i co, ciśniemy, nie? O kurde, widzowie. Kurzy się strasznie, powiem wam szczerze. Suchutka jest. Oj. Pierwsze przejazdy, widzowie, najgorsze. Zobaczcie. Się zapycha dosyć, widzę.
No to już widzowie zaczyna ładnie kryć. To już ładnie kryje widzowie. Tam na tamtym poprzeczniaku było, była tragedia. Wujo dojechał. Zaraz ja pakuję się do renówki. I w końcu vlog z renówki widzowie. Ale ładnie wygląda, powiem wam szczerze. Tylko że do tej renówki ciut szerszy agregat. Jak ten jest pięciozębowy, to sześcio-siedmiozębowy by był idealny widzowie. Bo on teraz jest jakby węższy od ciągnika, albo tak na styk praktycznie, nie? Dobra widzowie.
Jeden podnośnik ustawiony idzie ładnie dwójeczką na jedynce.
czterdzieści jeden podnośnik, tak?
No.
Dobra. I dwa jeden idzie.
I zobacz, chodź, chodź, no, chodź, chodź, chodź.
No, no, no.
No,
Dobra.
Zobacz, jak dojeżdżasz nogami, musi być.
Dobra.
Siebie sobie z tyłu.
Co?
Siebie sobie z tyłu.
No chyba trzeba tak zrobić.
Dobra widzowie, robimy sobie tutaj, proszę bardzo, poletko renóweczką. Powiem wam, ja jestem za do... Ale wolno opuszcza ten podnośnik. dwa jeden bieg. Nie wiem, czy nagrywam to jak wujo mówił, czy nie, nie wiem, ale chyba tak. Albo nie, nie wiem. No ale jakbym nie, no to dwa jeden pod... dwa jeden bieg. Podnośnik na czterdzieści jeden ustawiony i tak sobie ciśniemy, nie? Ogólnie to na samym wstępie vloga możecie dać łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jak ktoś tego nie robi, bo zachęca mnie to do dalszego nagrywania. I co, to będzie jedyne pole, jakie dzisiaj będę robił, ponieważ po pierwsze tylko to jest chyba, a po drugie no nie mam czasu, bo za jakieś dwie godziny jadę z powrotem do domu, nie? Przyjechałem tylko na kukurydzę i widzicie, okazało się, że jeszcze się załapałem na robienie serenóweczką agregatem, widzowie, więc ja jak najbardziej jestem zadowolony. Ja jak najbardziej jestem zadowolony. Ogólnie też, widzowie, dawno nie było vloga z e, renówki. Z tego, co mi się kojarzy, to dosyć bardzo dawno. Cyk. Dosyć bardzo dawno nie było vloga z renówki, więc jak najbardziej spoko. Ale dobra, widzowie, no co ciśniemy. Dawno vloga, słuchajcie, z renówki nie było, bo zawsze był albo gruz, albo M T Z. Znaczy M T Z też, widzowie, rzadko. Bardziej to gruz. No i co, no tak to, tak to bywa, nie? Ostatnio był vlog z renówki, chyba z talerzowania na wiosnę jakoś, pod kukurydzę właśnie. To był ostatni vlog z renówki i, i ten. E, i z się, wałowania kukurydzy, o właśnie, to się zakopałem. No ale teraz jeździmy z renóweczką, dopóki... Znaczy nie dopóki, no teraz raczej... Niestety gruza wuja sprzedawać nie będzie, bo są inne wydatki teraz zaplanowane na ten rok. Więc niestety dla mnie jeszcze gruz będzie. Bo już niby spoko, gruzem się jeździ, niby wszystko fajnie, ale ja bym już wolał coś nowszego. Faj-, gruzem fajnie było sobie pojeździć. Sezon, dwa sezony maksymalnie. A, a tak to to już ja szczerze mówiąc, to, to nie jest komfortowy ciągnik. Głośny drze to się. Taką renóweczkę wuja bym mógł drugą kupić, tylko że ee, czterocylindrową, nie? Jedna byłaby sześciocylindrowa, takie ta, ta i byłaby druga czterocylindrowa. Byłyby dwie renóweczki, co by było jak najbardziej spoko opcją. Dobra, może opuści się. Dobra, cyk, gaz i ogień. Oj się przypycha, widzowie. Widzowie się przypycha, trzeba zrobić wtedy taki myk.
O kurde, ale źle zrobiłem, bo ciągnik nie zatrzymał, a ja już... A ja już ruszyłem, więc bez sensu, więc trochę nieźle, ale dobra, tak się nie robi. Będę pamiętał. Dobra widzowie, ja sobie wyjdę ogólnie na chwilkę. Zaprezentuję wam dokładnie zestaw, chociaż widzieliście, ale ja sobie chcę zrobić kadr na miniaturkę jakiś, nie? O, tak oto to mniej więcej wygląda. Nie wiem, jak fowa zmienić w kamerze. Jeszcze, ale to może jakby się w telefon podłączył. No, tak oto wygląda zestawik już na oko. Jedna trzecia pola zrobione. Albo więcej trochę nawet. Połowa? Nie, jeszcze połowy nie będzie. Dobra, za... tak, ja wracam z powrotem. Ale powiem wam, że gorąco tutaj w ciągniku jest. Ja sobie trochę go, z niego wymiotłem, bo był trochę syf. Ale jak mówiłem na poprzednim vlogu z kukurydzy, syf jest niestety... Syf jest niestety nieunikniony, jeśli chodzi o te ciągniki. Bo teraz wujo ma tak zawalone, jeśli chodzi o robotę, że nie ma czasu naprawdę czyścić. Ja to oczywiście rozumiem. Tego z grubsza przetarłem z tego ciągnika przed robotą, żeby na filmie tak coś wyglądało. Przepraszam ogólnie, że w poprzednim vlogu z kukurydzy vlog, e, gruz był no w stanie brudnym bardzo w środku, no ale no. Od nawet jeszcze resztki po kukurydzy zostały na masce, <laughs> widzowie, zobaczcie. Nie jest to widać? Czekajcie, bo ja nie, nie wiem, jak kamerę mam ustawioną. Chyba dobrze. Mam taką nadzieję. Spróbuję jakoś naprostować bardziej. Może jeszcze wam powiem, że w przyszłym roku może się uda na kiszonce z kukurydzy pojeździć trochę renówką, nie? Ja bym jak najbardziej chciał, wtedy załadujemy wuja w gruza, a ja bym jeździł renówką. Oczywiście jak wujo mi da. Nie ukrywam, chciałbym, bo już dwa lata pod rząd ja jeździłem gruzem. I z tego oczywiście dwa vlogi już są, a teraz w przyszłym roku fajnie byłoby sobie pojeździć ee, renóweczką. No chyba że widzowie dziwnym trafem wujo kupi ciągnik. Co no jak na razie się nie zapowiada, bo jak mówiłem, są na razie w planach inne wydatki, a nie ciągnik. Ale ładnie widzę, kryje tutaj agregat.
Ładnie będzie uprawione. Przed chwilą tu jeszcze, zanim byłem tutaj e, ciągnikiem, to byliśmy jeszcze rozsiać nawóz. Znaczy Boże, nawóz, poplon rozsiewaczem. Rzepak z... O Boże, rzepak z... Co my tu rozsiewaliśmy? Bo <laughs> nie pamiętam, widzowie. Rzepak z... O kurwa. Dobra, <laughs> przestraszyłem się. Rzepak z... Yy... Żytem chyba? Tak, chyba z żytem. No to mamy poplonu. W tym sezonie mamy dużo dosyć poplonów. Ale to dobrze. Słuchajcie, ostatnio kupiłem kierownicę do gier różnych. Ostatnio właśnie kupiłem kierownicę i słuchajcie, pytanie, czy byście chcieli powrót do farminga na kanale? Albo czy byście chcieli zobaczyć w ogóle jakieś gry typu, nie wiem, Forza Horizon na kanale z kierowni- na kierownicy? Forza Horizon, jakiś Euro Truck na kierze, powiem wam, że teraz dodali, ostatnio była aktualizacja Euro Trucka, a teraz może fajnie nad bokiem latać, wie, wam powiem. Jeszcze mam kierę, to jak najbardziej jestem chętny, żeby coś takiego wam nagrać. Teraz tak mi się, słuchajcie, przypomniało. Piszcie jak najbardziej w komentarzach na dole, czy chcecie powrót do farminga, Euro Trucka, jakiś może Forza. Nie wiem, jak to wyświetleniowo by się sprawdziło, nie? To ja tak to mogę oczywiście coś ogarnąć, teraz będę długo w domu. Mam teraz trochę czasu, więc jak najbardziej piszcie. No, a robota, jak widzicie, idzie tak, że mamy z, nie wiem, dwie trzecie pola. No, coś takiego, dwie trzecie pola. Jeszcze z pół godzinki mamy którą? siedemnastą czterdzieści. No, z pół godzinki myślę, że już niecałe nawet i będzie koniec, widzowie. Dobra, widzowie, słuchajcie, teraz dojeżdżamy do tamtego końca i robimy poprzeczniak. Widzowie, jak widzicie, to pole, no niestety kwadratem to to nie jest. No niestety, no bo zobaczcie, jaki trójkąt na końcu się zrobił, niestety. No ale no nic na to nie poradzimy. Jadę tam, bo już nie będę dojeżdżał do samego końca, teraz to zrobię tam poprzeczniak. No i będziemy zawracać po prostu na środku pola, bo to nie ma sensu. Dojedziemy normalnie tu do końca, o mniej więcej tu sobie podniesiemy już agregat. Ustawimy się tak mniej więcej. Co to? Dobra, cyk.
O, dojedziemy se tutaj. A jak wujo powiedział, czyli talerze i zęby tu. Cyk, i teraz tak, na poprzeczniak dam sobie jeden cztery. Ciut wolniej. Opuszczony, jedynka i ogień. Poprzeczniak po prostu chcę zrobić wolniej, widzowie, bo... Bo tak. Przebezpiecznie. Nie, ze trzy razy zrobię, maksymalnie chyba nie ma sensu robić więcej. Bo teraz... Dobra, tu poprzeczniak zrobiony, widzowie, jest. O, teraz lekko uniesiemy. Ustawimy się mniej więcej tu na wprost i opuszczamy od razu, żeby, no może drugi raz zawsze uprawić. To nie, zas- nie zaszkodzi, a będzie działać i nawet wyglądać lepiej. Z powrotem na dwa jeden i ogień, widzowie. To jeszcze mam kilka przejazdów i będziemy, słuchajcie, kończyć. O, widzowie, bateria się już rozładowuje w kamerze. Prawda mam drugą, ale tam jest dwadzieścia procent, nie będę zmieniał, bo to już tak kończymy vloga. Dobra, sorry widzowie, jednak musiałem niestety zmienić baterię w kamerze, bo tamta padła, a nie zdążyłem się pożegnać, widzowie. Dobra, co tu tak wali? Aha, bo tu okno się... O, coś takiego trzeba zrobić. Dobra, cyk. Teraz zrobimy tutaj jeszcze tak ładnie, rozprowadzimy to. Mm. Dobra, podnosimy, wyjeżdżamy na drogę. No i widzowie, powiem poletko, że zrob... No, damy sobie trójeczkę może od razu. No, poletko zrobione, wracam na gospodarstwo, a ja co? Na tym vlogu to już będzie wszystko, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka, coś tego nie robi i widzimy się w kolejnym vlogu na kanale albo z filmu z farminga. Piszcie w komentarzach, wiadomo co, no i co? Eee, dać łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Na razie, cześć!